Podcast napędza Biuro Tłumaczeń Diuna. PRZEtłumacze. Podcast o tłumaczach, tłumaczeniach i językach. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Błażej Grygiel i podcast PRZEtłumacze. W tym odcinku prezentujemy drugą część rozmowy z Filipem Łobodzińskim. On sam przedstawia się jako iberysta, ale to trochę za mało. To człowiek, który tłumaczy całe swoje życie. Tłumaczy piosenki, wiersze, prozę. W poprzedniej części rozmawialiśmy między innymi o wyzwaniach związanych z tłumaczeniem piosenek czy innych tekstów. Teraz porozmawiamy między innymi o tym, o czym marzy tłumacz, co chciałby Filip Łobodziński kiedyś przetłumaczyć, a na co obecnie może nie mieć czasu. Oprócz tego zajrzymy także do przygód Mafaldy, która co prawda jest bohaterką krótkiego komiksowego paska, to jednak potrafi tłumaczowi dostarczyć całkiem sporo wyzwań. Ale nie będę zdradzać więcej, posłuchajcie. Przed wami druga część rozmowy z Filipem Łobodzińskim. Zapraszam do słuchania. Zdarzają się takie sytuacje, kiedy po latach przychodzi myśl, inaczej bym to dzisiaj powiedział publiczności, czy czytelnikom, czy słuchaczom. Ten tekst inaczej bym go przełożył.
Bez przerwy zaglądam do starych przekładów i jeśli tylko mogę, to je zmieniam. Jeżeli już wyszły w książce na przykład, to oczywiście za późno. Wtedy tylko pozostaje mi kląć w duchu. Natomiast no, Carlos Marrodán mi mówił kiedyś, mówi, Filipku, nigdy nie zaglądaj do wydrukowanych przekładów swoich, bo cię szlag trafi. Ja przestałem po trzeciej książce, bo wiem, że tu źle, tu źle, to bym zrobił lepiej. Nie, nie chcę nawet o tym wiedzieć, że coś bym zrobił lepiej. No do grubych, dużych książek rzeczywiście coraz rzadziej zaglądam, ale zdarzają się sytuacje, kiedy powinienem był na etapie jeszcze redakcji tekstu zerknąć i, no i w związku z tym staram się jak, naj, jak najuważniej czytać to, co przychodzi z wydawnictwa po, po redakcji, po korekcie, choć nie zawsze jest na to czas. Odmienną z kolei y, sytuacją jest y, teraz właśnie skończyłem korek- redakcję, czy, czy przegląd redakcji drugiego tomu Mafaldy, który ma się ukazać latem, czyli komiksu argentyńskiego, a ściśle mówiąc takich pasków satyrycznych. Otóż tam redaktorka zaproponowała, żeby w kilku miejscach uwspółcześnić język. No i <clears throat> właściwie się zgodziłem na to, Pod hasłem takim, że wprawdzie te paski powstawały w latach sześćdziesiątych, na początku siedemdziesiątych, ale wciąż przekonujemy teraz w czasie, w czasie promowania pierwszego tomu, który się teraz w styczniu ukazał, że to są paski jak najbardziej uniwersalne i one mówią również dużo o nas dzisiaj. To, że takie uwspółcześnienie języka nie będzie przekłamaniem. Niemniej zgłosiłem taką wątpliwość do wydawnictwa i wydawnictwo samo zdecydowało, że jednak wróci do moich mniej aktualnych wersji, bo one wciąż są zrozumiałe. Ale właśnie używanie czasowników typu czaisz, kumasz w języku dzieci argentyńskich lat sześćdziesiątych jest anachronizmem. To znaczy dzieci polskie wtedy tak nie mówiły, bo ja czajenie to znam mniej więcej od początku lat dziewięćdziesiątych, kumanie lat, lata siedemdziesiąte, ale, ale, ale nie wcześniej.
Poza tym slang starzeje się strasznie szybko. Za chwilkę przychodzą nowe pokolenia, mają swój własny język. Ale yy, cieszę się, że nawiązał pan do Mafaldy, bo ja Mafaldę czytam. Ja nie przyznaję szczerze, długo, długo nie wiedziałem, że to pan. Bo ją po prostu trafiłem na nią, zacząłem ją czytać, zachwyciłem się, bo to po prostu do mnie trafia okrutnie. Szczególnie ona sama do mnie trafia ze swoimi przemyśleniami. E, I właśnie chciałem zapytać o tę przygodę z Mafaldą, bo to są krótkie formy. To są dwa, trzy, cztery obrazki, no ale tamta warstwa językowa jest jak, jak zastrzyk, jak szpilka, jak igła, prawda? Czysta esencja. To chyba nie może być łatwe do tłumaczenia.
Nie jest łatwe, aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli pan od dłuższego czasu czy, czytuje Mafaldę, to nie w moich przekładach, ponieważ moje się dopiero teraz ukazały i ja dostałem ofertę z naszej księgarni, żeby przetłumaczyć całość, która w Argentynie została wydana jako całość, chociaż w internecie dotarłem do paru pasków, których nie ma w tej całości. Widocznie są wcześniejsze i może sam autor Quino uważa, że, że, to nie, że nie należą do kanonu. Niemniej, wracając do pytania o poziom trudności, tak, to jest trudne przede wszystkim z innego powodu, z, z, z tego powodu, że trzeba to zrobić w sposób, ale oczywiście to, to dotyczy każdego przekładu, w sposób wiarygodny. To znaczy, żeby to mogło być powiedziane językiem najczęściej dziecięcym, choć tam oczywiście są też dorośli, ale jednocześnie, żeby nie było głupie, żeby nie było infantylne, żeby było z... albo zabawne, albo dające do myślenia dorosłym. O, bo właściwie myślę, że to jest książka adresowana jednak do osób, które już są trochę dojrzałe.
Mafalda mówi do nas o naszym świecie, a nie o świecie dziecięcym. A jeżeli mówi o świecie dziecięcym, to też do nas jako wychowawców, jako obserwatorów. Więc oczywiście tak. No i, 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 no i tam jest tak, że człowiek nawet nie zdąży się rozpędzić, a już jest puenta. Już trzeba do tej puenty szybko, właściwie od, tuż przed startem zacząć biec. No trwało chwilę, musiałem sobie poczytać ją na nowo, bo kiedyś dawno temu czytałem po hiszpańsku i sporo zapomniałem, ale teraz wróciłem oczywiście i musiałem najpierw się oswoić z wszystkimi tymi postaciami, bo one też są tam symbolami pewnych postaw czy typów społecznych i dostosować język do, do tych charakterów. Ale, ale nie jest to aż tak trudne jak tłumaczenie piosenek do ekran, na ekran. To zdecydowanie tamto to jest, to jest naprawdę trzecia prędkość kosmiczna, a tutaj powiedzmy druga.
Ma pan za sobą naprawdę dużo, no, dużo artystów różnych, z różnych kultur, z różnych kręgów, i poezja, i rock and roll, i z Patti Smith trochę punk rock też przecież. Ma pan w tyle głowy jeszcze jakąś listę artystów, których a, chciałbym do nich usiąść, chciałbym ich przetłumaczyć, zmierzyć się z nimi?
Są na pewno dwie książki, o których przełożeniu marzę, choć nie byłyby to sukcesy komercyjne, więc nie wiem, czy ktokolwiek się, ktokolwiek będzie skłonny, żeby to wydać i w związku z tym zlecić mi takie tłumaczenie i podpisać umowę. Obydwie są trudne, więc tym bardziej nie, nie mógłbym liczyć tutaj na, na sukces. Jedna z nich to jest książka takiego amerykańskiego popularyzatora nauki Douglasa Hofstadtera, Gödel, Escher, Bach. Książka o paradoksach. Gödel to jest no, jeden z twórców logiki współczesnej, Escher to ten holenderski grafik znany z tych niebywałych, paradoksalnych, różnych niemożliwych rzeczy, typu ptaki przechodzące w ryby, albo schody, po których się ciągle wchodzi albo schodzi w kółko. No a Bach to Johann Sebastian. Więc jest to książka naszpikowana logiką, trochę matematyką i trudna. Nie, nie przeczytałem jej całej, ale, ale sporo i myślę, że napisane w sposób niezwykle dowcipny, jak to anglosascy popularyzatorzy nauki potrafią. Więc, więc myślę, że jej zaistnienie po polsku przez, nie wiem, no, kilkaset osób byłoby odebrane z dzikim entuzjazmem. A druga książka to jest dzieło dziecka. Ona się nazywała Oprah Whiteley, nie, Opal Whiteley.
Była dziewczynką na początku dwudziestego wieku mieszkającą w, na północnym zachodzie Stanów Zjednoczonych w lesie z dziadkami. I y, dziewczynka, która bardzo wcześnie nauczyła się czytać i pisać y, i na kartkach pakowego papieru, na skrawkach takiego papieru kredkami zapisywała swoją ortografią, absolutnie <laughs> przedziwną, wymyślone przygody, które miała na łonie przyrody. Ona ponazywała wszystkie żuki, drzewa, pstrągi w potoku, nadawała im imiona prosto z historii Francji, ponieważ na strychu znalazła ileś książek o historii Francji i sama uwierzyła, że jest jakąś potomkinią domu orleańskiego. W związku z tym te, te łosie, świerki, jakieś żaby miały imiona typu, nie wiem, Napoleon Dominique d'Orléans na przykład, czy coś takiego. Jest to książka, która pokazuje niebywałą więź sześcio-siedmiolatki z przyrodą. I te, ta przyroda jest właściwie jej krwiobiegiem. Niezwykłe, że ona potrafi dostrzec osobowość w kamieniu, w rzece. Bardzo takie panteistyczne, można powiedzieć, ale niezwykle ekologiczne. Bardzo fajna, bardzo fajna książka. Kobieta, kiedy już była dorosła, to ktoś ją namówił na to, żeby ona to opublikowała, bo ona pokazywała tam komuś, że takie miała zapiski jako dziewczynka. Zgodziła się, chyba w latach trzydziestych to wyszło, czy pod koniec lat dwudziestych. I media ją zniszczyły. Prasa ją zniszczyła, ponieważ zarzuciła jej oszustwo, że, jak, że dziecko nie mogło czegoś tak doskonałego napisać. I ona ostatnie chyba, nie wiem, no kilkadziesiąt lat życia spędziła w przytułku dla, dla osób chorych psychicznie, tam zmarła we Francji. Tragiczna historia, ale książka cudna, naprawdę przepiękna. I to są dwie książki, o których tłumaczeniu marzę. No te Opal Whiteley to nawet zacząłem. Mam jeden <laughs> akapit zrobiony, bo jeszcze trzeba wymyślić język tego dziecka, bo ona w bardzo specyficzny sposób układa zdania. Bardzo dziecięcy i to musi być polszczyzna dziecięca, ale jednocześnie zrozumiała. Natomiast drugą, powiedzmy, stroną tego, o czym marzę, to jest pewien pomysł, który też się narodził w Biurze Literackim, czyli w wydawnictwie, z którym często współpracuję, mianowicie antologia tekstów rockowych. Taka naprawdę obejmująca kilkadziesiąt lat, gdzie ja wytypowałem, bo umówiliśmy się, że gdyby ta antologia doszła do skutku, to byłaby to antologia rzeczy, które ja sam lubię. Niekoniecznie wszyscy twórcy ważnych tekstów, ale ci, których słucham.
Bo są tacy, których no, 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 szanuję, że piszą, że to nie są banalne rzeczy, ale mnie nie obchodzą. Natomiast tutaj byliby ci, których sam słucham, do których mam takie wewnętrzne przekonanie i zaufanie. I to, i to jest no, rzecz ogromna, być może na dwa albo trzy tomy. Od Hanka Williamsa i, i, i Williego Dixona, czyli takich początków country bluesa, po, po twórców już z przełomu tysiącleci, czyli no, takich, którzy już zaistnieli jako wybitni, czyli Joanna Newsom, czyli Will Oldham, znany jako Bonnie Prince Billy, czy nieco wcześniejsi, wcześniejsze Björk czy P J Harvey. To jest taka, taka antologia, która być może nigdy do skutku nie dojdzie, dlatego że kiedy zaczęliśmy z biurem literackim sprawdzać y, y, możliwość uzyskania praw do czegoś takiego, to się okazało, że agenci y, tych artystów bądź ich spadkobiercy kompletnie nie wiedzą, jak się za to wziąć. Dlatego, że nikt im nigdy nie proponował czegoś takiego, że na przykład, nie wiem, piętnaście tekstów Davida Byrne'a znajdzie się w antologii przełożonych tekstów na inny język. Oni wiedzą, co zrobić z książkami Davida Byrne'a, które on napisał o rowerach na przykład. Wiedzą, co zrobić z jego piosenkami, natomiast nie wiedzą, co zrobić z tekstami jego piosenek w momencie, kiedy one są przetłumaczone i obecne są w jakiejś antologii, czy jakiś Elvis Costello właśnie, czy, czy Tom Waits, czy, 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 czy Lou Reed, czy, czy Joni Mitchell. To są wszystko rzeczy do, do, do załatwienia i obawiamy się, że nawet jeśli wreszcie zrozumieją, na jakiej zasadzie mogliby takiego zezwolenia udzielić, to a. Mogą, mogą zażądać za to pieniędzy, a wydawnictwo, które się specjalizuje w wydawaniu poezji, nie śmierdzi groszem. B. Mogą się pojawić y, sugestie typu, no ale w jednej książce na przykład z Elvisem Costello to my nie chcemy być. E, czy, czy tego typu. No, różne świry po prostu potrafią zaląc się w ludzkich głowach, więc, więc ale dobra, nie, nie straszymy. Na razie, na razie ta antologia powoli tam narasta, jest mniej więcej połowa przygotowana, więc, więc myślę, że myślę, że kiedyś, nawet jeśli ona nie dojdzie do skutku, to przynajmniej będę ją miał w teczce i będę mógł pokazywać na spotkaniach i, i czytać fragmenty.
Czyli z punktu widzenia artystycznego dopnie pan ten projekt.
Liczę na to, jeśli tylko sił wystarczy, oczywiście. No i jeśli, jeśli nadal będę mógł zarabiać na życie, bo z tego zarobku nie ma.
No właśnie, tutaj jakby na sam koniec zastanawiałem się, czy zadać to pytanie, ale jednak chodzi mi po głowie. Eee, czy rzeczywiście, no jak zachować tę równowagę? Czy lepiej rzeczywiście e, dać sobie spokój z życiem z tłumaczeń, za to móc oddać się tym tłumaczeniom, tym tekstom, tym przekładom, które sprawiają, że serce nam drży mocniej, czy wejść na całość, na głęboką wodę lepiej i zaciąć zęby i znieść te gorsze, trudniejsze, czy wręcz mechaniczne rzeczy, które trzeba przetłumaczyć, po to, żeby móc też znaleźć czas na sztukę.
Nie próbowałem tej drugiej drogi, więc nie wiem, ale mam znajomych, głównie znajome, które trudnią się w pełnym zakresie, że tak powiem, przekładami. No i jakoś tam sobie radzą, choć różnie bywa. No, czasami potrzebne są też zajęcia dodatkowe. Moja bliska znajoma i bardzo szanowana przeze mnie Justyna Czechowska, która stoi na czele Stowarzyszenia Tłumaczy Literatury. No właśnie, stoi na czele stowarzyszenia, więc również pracuje w pewnym sensie jako menedżer tego środowiska. Poza tym, że świetnie tłumaczy literaturę skandynawską, za co dostaje też nagrody. Prawdopodobnie każda z tych dróg ma swoje blaski i cienie. No, droga, którą ja się poruszam, polega na ciągłej kradzieży, na, na, na kradzieży, na kradzieży czasu, który jeśli tylko mam możliwość, to go właśnie przeznaczam na przekład, choć teoretycznie powinien być to czas przeznaczony na co innego. I tu postawię kropkę. Natomiast wyobrażam sobie, że w sytuacji, w której tłumacz czy tłumaczka żyjący wyłącznie z przekładów wiedzą, że to, nad czym teraz pracują, to jest przedostatnia rzecz, jaką mają w perspektywie, bo potem jest jeszcze jedna książka, czy jeszcze jedna praca, na którą się umówili, ale potem nie wiadomo co, to z pewnością, to z pewnością, że tak powiem, generuje dużo adrenaliny i, i takich niepokojów, które potrafią też zdekoncentrować. To oczywiście zależy od tego, jaki kto ma, jaką kto ma predyspozycję do tego, żeby się skoncentrować na pracy, skupić na pracy. Ja szczęśliwie, jeśli chodzi o przekłady, jestem w stanie dość dobrze się wyizolować. To znaczy nawet, nie wiem, jadąc pociągiem, potrafię w pewnym momencie się wy, wyłączyć kompletnie z rozmów naokoło, Jeśli to, jeśli to jest piosenka na przykład, to odtwarzać ją sobie w głowie. Jak mówię, jestem słuchowcem, więc mam, mam jakąś taką możliwość powtarzania dźwięków w myśli. Natomiast nie każdy to potrafi i mam tego świadomość i w związku z tym, jeśli, jeśli pracuje gdzie indziej, a przekłady robi w czasie wolnym, a tego czasu wolnego ma mało, no to rzeczywiście jest, to może być problem. No mam nadzieję, że mimo wszystko tłumaczy jest sporo w Polsce i o pracy tłumacza się mówi coraz częściej, bo kiedyś nie było wywiadów z tłumaczami. A jeżeli były, to bardzo rzadko. I to wyłącznie z takimi postaciami, nazwijmy to celebryckimi, jeśli chodzi o przekłady, jak Bronisław Zieliński, jak Maciej Słomczyński, no to, to wiadomo było, że to są takie naprawdę z, z najwyższej półki. Natomiast dzisiaj, dzisiaj praca tłumacza jest chyba coraz bardziej w Polsce przynajmniej doceniana, zauważana do tego stopnia, że niekiedy nazwisko tłumacza jest już na okładce książki, nie tylko na wewnętrznej stronie, co jest dobre, ponieważ ono, te, takie umieszczenie nazwiska tłumacza nie tylko uznaje rolę osoby, która przełożyła dany tekst, ale również wskazuje, kto jest odpowiedzialny za ten polski tekst, bo jak mówi e, znaczek kolportowany przez Stowarzyszenie Tłumaczy Literatury, Szekspir nie pisał po polsku. Czyli to wszystko, co odbieramy, czytamy, słuchamy w przekładzie, to są słowa napisane przez tłumaczy, nie przez autorów oryginałów. I o tym trzeba pamiętać. My jesteśmy autorami. My jesteśmy autorami polskich wersji językowych. I absolutnie zarówno nasze prawa, jak i obowiązki jako autorów powinny być bezwzględnie przestrzegane, zarówno przez nas, jak i przez odbiorców. To znaczy również, jeżeli ktoś, tak jak w moim wypadku w zeszłym roku zarzucono mi publicznie, że część moich przekładów nie jest mojego autorstwa, to, to to jest już oszczerstwo i trzeba to udowodnić, że ktoś ma dowody na to, że ja publikuję cudze przekłady pod, pod własnym nazwiskiem. Więc my tak samo mamy prawo do ochrony naszych dóbr, ponieważ to, co tworzymy, jest własnością intelektualną. Wzbogacamy polską kulturę, która przecież, polska literatura być może wyglądałaby zupełnie inaczej, gdyby nie Kochanowski, który napisał po polsku Księgę Psalmów, Psałterz Dawidów, to jest przecież rodzaj przekładu. Giaur Byrona bez Mickiewicza nie funkcjonowałby w polskiej literaturze i tak dalej, i tak dalej. Więc e, Wielki Testament bez Boya, e, bez niegdysiejszych śniegów no też polska kultura wyglądałaby inaczej, więc musimy absolutnie przyjąć ten fakt, że praca tłumacza jest pracą kulturotwórczą, jest pracą na rzecz cywilizacji polskiego języka i polskiej kultury. No i bardzo bym chciał, żeby ci, którzy tłumaczą, że tak powiem, na, w pełnym zakresie jako tłumacze, mogli mieć komfort myślenia o tym, że bo materiału to im nie zabraknie, tylko żeby pamiętano o nich i żeby im zlecano i żeby pamiętano również o tym, że ich wysiłek jest naprawdę kolosalnym wysiłkiem i naprawdę mm, pożądanym.
Wysłuchaliście drugiej części rozmowy z Filipem Łobodzińskim na łamach naszego podcastu PRZEtłumacze. Dziękuję serdecznie za to, że poświęciliście czas naszej audycji i zapraszam na kolejne odcinki. Będziemy rozmawiali z tłumaczami, o tłumaczach, o tłumaczeniach, przekładach i różnych ciekawostkach związanych z językami. Zapraszam Was na nowe odcinki, a tymczasem do usłyszenia.